Słuchacie Radia dla Ciebie, słuchacie Nocy D J-ów i dzisiaj powracamy do historii muzyki w ogóle w kontekście historii Top czterdzieści Dance Chart. Jest o czym mówić. Przypomnę, że w ostatnim odcinku zatrzymaliśmy się na początku lat osiemdziesiątych. Dekady, która właściwie do dzisiaj uważana jest za kopalnię przebojów, bo sam Bogdan zauważyłeś, że właściwie do dzisiaj ta dekada się nie zestarzała, bo i nowe wersje starych przebojów, i sample, i inspiracje z utworami, które wówczas królowały na, na rynku muzycznym. Jeśli chodzi o muzykę, działo się bardzo, bardzo dużo w latach osiemdziesiątych. Natomiast e, jeśli chodzi o ten kontekst Polski, było smutno raczej. Ja sobie kilka takich sytuacji wynotowałem. No, na przykład na początku lat osiemdziesiątych, dokładnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku powstały Peweksy. Nie wiem, czy <laughs> pamiętasz, wiele osób prosiło o azyl w tych miejscach.
Tak, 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 pamiętam.
Taki zachód w, zachód w sklepie,
No tak, ale trzeba było zdobyć to coś, żeby tam wejść do tego sklepu.
żeby, żeby wejść i mieć za co kupić. Chociaż ja pamiętam, nawiązując do Peweksów, ja pamiętam ten specyficzny zapach, który był charakterystyczny w tych, w tych sklepach. Nie wiem, czy pamiętasz, ale w sklepach, tak naprawdę w tych normalnych sklepach, to był tylko ocet i wypisałem herbata ulung. Bardzo charakterystyczna.
Tak, i nawet były żarty, żarty, żarty na ten temat, kto się ulung w ulung i tak dalej. <laughs> Takie były dowcipy różne krążyły, ale muszę ci powiedzieć, że a propos Peweksu to tak żartem, ale też i na serio, że twarze cinkciarzy się znało na pamięć po prostu.
Cinkciarze, dokładnie tak.
<laughs> Cinkciarzy, tak.
I to wcale nie ma nic wspólnego z, z dzisiejszym, tak, yy, wymianą walut.
Z dzisiejszym handlu.
Natomiast ja wypisałem sobie kilka utworów, które właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku powstały. One co prawda do listy nie trafiły, ale bardzo mocno odcisnęły się, jeśli chodzi o polską muzykę później na wszelkich, wszelkiego rodzaju imprezach. Na przykład Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny Andrzej Rosiewicz, Pszczółka Maja Zbyszek Wodecki, Wszystko czego dziś chcę Iza Trojanowska, Bananowy Song Vox, Boskie Buenos zespół Maanam. To były utwory, które przewijały się również w kolejnych latach, bo przecież to jest klasyka polskiej, polskiej muzyki, prawda?
Wszystko się zgadza, bo tak było i w osiemdziesiątym pierwszym roku, ale muszę ci powiedzieć, że ponieważ zbliżamy się, wspominaliśmy już i mówiliśmy o tych zagranicznych nagraniach, które były w latach osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden, to myślę, że w tym osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy już dochodziliśmy powoli do trzynastego grudnia, do stanu wojennego i jeszcze nie, nie, nikt właściwie nie wiedział, czy będzie ten stan wojenny, chociaż się przebąkiwało i strajk i tak dalej, i tak dalej, No to muszę ci powiedzieć, że też się działo. Też się działo sporo. Te czasy jakby wpłynęły na rozwój, na sposób myślenia, inny sposób myślenia ludzi, zjednoczenia ludzi, a także na muzykę popową i rockową. Że było bardzo dużo powstawało, że, że hity Maanamu, Kombi i tak dalej, i tak dalej. No naprawdę działo się bardzo dużo.
Tak, ale można powiedzieć, że można było oddzielić te utwory. Rzeczywiście to był świat muzyki rockowej i świat muzyki popowej. Teraz na przykład nie ma tak naprawdę tego świata popu, takiego jak był na, w latach osiemdziesiątych choćby, prawda?
Oczywiście jeszcze był świat muzyki, muzyki kabaretowej <laughs> i żartów kabaretowych, to tak na marginesie.
Natomiast tak, natomiast w, w tym czasie na świecie rodzi się wiele gatunków muzycznych, które y, potem mają swoją kontynuację właściwie do dzisiaj. Nowa fala, New Romantic, Italo Disco, które właściwie do dziś y, ma swoich zwolenników. Dużo dzieje się na listach przebojów i dużo dzieje się na liście przebojów Top czterdzieści Dance Chart.
Tak, działo się rzeczywiście sporo. W osiemdziesiątym pierwszym roku, ja to pamiętam dokładnie stan wojenny, jak wyglądał, bo akurat wtedy grałem w hybrydach, a poza tym jeszcze miałem dyżur radiowy, to tak na marginesie. Tak jakoś dziwnie było w radiu, było tak pusto, cicho, tylko stał, przysypiał, pamiętam, strażnik, no ale pojawili się jacyś faceci tacy dziwni, gazety trzymali w dłoniach i tak dalej, ale to tak było. I tutaj jeszcze ciekawa historia, myśmy mieli wtedy z Markiem Niedźwieckim wyemitować pierwszą listę telewizyjną, dokładnie trzynastego grudnia o osiemnastej. Także tylko tyle pamiętamy z tego, no bo po prostu nie doszło do tego. Ale ja pamiętam rok osiemdziesiąty pierwszy jeszcze z takiej historii, że ta firma I B M wypuściła na rynek pierwszy osobisty komputer, który miał zresztą później duży wpływ przecież na rozwój także i, i, i muzyki. No i powstała stacja M T V. To było coś, no, no, mo-, może nie dla nas do końca, ale było M T V powstało, co zresztą też wpłynęło na rozwój muzyki rozrywkowej.
Ale czy ten kanał dla ciebie był takim muzycznym kanałem, który inspirował ciebie do układania Top czterdzieści Dance Chart?
Wiesz co, ja bardziej współpracowałem z B B C. Z B B C, a także ze stacją niemiecką i dużo materiałów otrzymywałem wtedy właśnie stamtąd, drogami różnymi.
No właśnie to powiedz o tych drogach, bo jest to ciekawe, przecież granice były zamknięte tak naprawdę.
Tak jak
Jedynymi osobami, które mogły wyjeżdżać z tego kraju oficjalnie codziennie, to były stewardesy i piloci. I pamiętam, że no my bazowaliśmy na znajomościach z tymi osobami. Jak to, jak to wyglądało w czasie stanu wojennego?
dokładnie,
Może bardzo krótko, bo ten stan wojenny już omówiliśmy w poprzednim odcinku i teraz przejdziemy do kolejnych lat, ale to jest jednak ciekawe.
wiesz co, to było tak, że miałem znajome stewardesy i miałem pilota takiego Stefana, świętej już pamięci, Stefana Gąsiorowskiego, znakomitego Pilota, który kochał muzykę i on mi po prostu latając do Stanów przywoził płyty, leciał do Londynu, przywoził płyty. Mniej więcej mówiłem mu, co potrzebuje, ale oprócz tego on miał taką chyba, nie wiem, dobrą rękę, że jeszcze coś tam wyczaił. I te płyty przywozili, to miałem na bieżąco. Oczywiście była ta przerwa, bo wiadomo, że jak stan wojenny powołano, no to wtedy niestety wszystko zamarło i chyba tam jakiś czas były problemy z lotami. Natomiast jeśli tylko wznowiono, no to po prostu te płyty napływały. I, i to było wspaniałe, bo, bo rzeczywiście jakby kontakt był cały, ale ja nie mogłem tej muzyki przekazać tak naprawdę słuchaczom, no bo nie pracowaliśmy wtedy. Nie pracowaliśmy w radiu przez dłuższy czas po prostu. Także
No te czasy, o których teraz opowiadamy, to, że trzeba było się starać o te płyty, że trzeba było mieć znajomych pilotów, stewardesy bądź ludzi, którzy oficjalnie mogli sobie wyjeżdżać poza granice kraju, to jest taka, taki, e, takie zoo dla tych wszystkich, którzy w tej chwili mogą sobie wejść do internetu i praktycznie rzecz biorąc natychmiast ściągnąć utwory, które ukazują się jako nowości w różnych zakątkach świata. No nie ma teraz ograniczeń, a kiedyś te ograniczenia były w, wręcz no, niewyobrażalne, prawda?
tak, to prawda, ale wiesz co?
Mijamy stan wojenny i myślę, że teraz moglibyśmy jeszcze zilustrować to, o czym mówimy, czyli, czyli y, początek lat osiemdziesiątych utworem, który znalazł się na top czterdzieści Dance Chart.
No tak. No właśnie, to, to była taka ciekawostka, bo wiesz, osiemdziesiąty drugi rok, y, pamiętam, że lista powróciła na antenę razem z Bucks Fizz i nagraniem Land of Make Believe. I, i to była jakby pierwsza emisja już antenowa. No tak, ale to był kwiecień. To już był kwiecień i, i wtedy mamy jeszcze...
Myślę, że, myślę, że obroty są nie, nie te, które powinny być w tym nagraniu.
Tak, tak, ale to wszystko się zgadza.
Teraz zupełnie wszystko nabrało koloru.
Tak, tak, bo tutaj czterdzieści pięć musieliśmy przerzucić, ale to, to wszystko jest, wszystko jest pod kontrolą naszą. Ale wiesz dlaczego? Bo czasem...
Dokładnie tak samo jak w stanie wojennym. Wszystko było pod kontrolą.
Ale wiesz, wiesz, tak, wszystko było pod kontrolą, ale wiesz dlaczego? Bo na płytach czasami jest tak, że jest napisane trzydzieści trzy, a płyta jest na czterdzieści pięć. Było, było tak, było to prawda na tych maxi-singlowych historiach.
Bardzo często taka sytuacja się zdarzała.
No ale przejdźmy do roku osiemdziesiątego drugiego. No, stan wojenny jeszcze tak naprawdę trwał.
Ale już było zawieszenie stanu wojennego i tutaj pojawiła się mała nadzieja. E, nadzieja również, ponieważ zajęliśmy wtedy chyba trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej.
A pamiętasz ten słynny, słynne powiedzenie Entliczek, pętliczek?
E, tak, Piechniczek.
Zrobi, tak, co zrobi Piechniczek, no.
Co zrobi Piechniczek dokładnie?
Tak, to rzeczywiście, rzeczywiście było, ale też pamiętam taką historię, że był mecz Polska-Związek Radziecki, niezależnie od tego, i tam wtedy pokazywano plakaty Solidarności. Udało się pokazać w telewizji. No, ale pojawili się też w telewizji umundurowani spikerzy wówczas. I niektórzy znam takich, co jeszcze pracują do tej pory. <laughs>
A ja sobie wypisałem kolejne utwory, które w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku powstały na polskim rynku. Na przykład Republika Kombinat, Lady Pank, Mała Lady Pank, czyli to pierwsze nagranie, które zespół nagrał w klubie Park.
I chciałem ci powiedzieć, że zdarzyło się tak, że byłem akurat w, no, u Mogielnickiego, czyli auto, jednego z autorów, i u Borysewicza. Siedzieliśmy wtedy chyba u Andrzeja Mogielnickiego i Andrzej mówi, słuchaj, zaprosiłem cię, bo puszczę nagranie, które po prostu może być hitem. Zobacz, co, co to jest, jak, jak byś to ocenił. No i tam siedzieliśmy, coś tam z Peweksu było jeszcze i tak dalej. I rzeczywiście do dziś pamiętam, że usłyszałem po raz pierwszy Mała Lady Pank. No, ciekawostka, no ale tak było.
A ja byłem później świadkiem, jak powstawały te kolejne przeboje zespołu Lady Pank w tak zwanej szóstce w klubie Park, która mieściła się za sceną, o czym nie wszyscy wiedzą.
Dokładnie.
Tam powstało najwięcej przebojów zespołu Lady Pank w takim małym pokoiku. Ja bardzo się dziwiłem, że tam wszedł cały zespół do tego pokoju, włącznie z perkusją i z całym, ze wszystkimi instrumentami i, i tam powstawały te największe hity zespołu.
I ten, i ten koncert, ten koncert, który, który był debiutanckim koncertem, ale mieliśmy też oddział zamknięty.
I ten koncert również, tak. Ten wasz świat na, na, na przykład.
Mieliśmy, tak, ten Wasz świat, to też ciekawa historia, to tylko mogę nadmienić, że z Mironem Seifertem prowadziliśmy telewizyjną też listę przebojów niezależnie od Top czterdzieści i kręciliśmy klipy do tej, do tej listy. Tutaj zasługa duża Mirona i ten Wasz świat kręciliśmy właśnie. Ci, którzy oglądali klip, a są warszawiakami, to na pewno się domyślą, w którym miejscu i w jakiej dzielnicy był ten klip kręcony.
Lombard, droga pani z telewizji, T S A pięćdziesiąt jeden, Kapitan Nemo, Elektroniczna Cywilizacja. To są nagrania, które również trafiały do klubów.
Turbo, dorosłe dzieci, wszyscy nucili i tak dalej.
Dorosłe dzieci, dokładnie.
Autobio.
Podejrzewam, że najmłodsi nasi słuchacze nie wiedzą o tym, nawet sobie z tego nie zdają sprawy, że to były takie czasy, kiedy grając imprezę, grało się bardzo dużo bardzo spokojnych utworów, ponieważ modą było zabawa w parach. Więc na przykład piosenka pięćdziesiąt jeden zespołu T S A, czy wszystkie ballady tych zespołów rockowych, które wychodziły na rynek muzyczny, były grane w klubach. I trafiały również na listy taneczne.
Tak, to prawda. No i było sporo hitów zagranicznych, które tak czy inaczej później jakoś dotarły i kiedy kluby ruszyły, no ale ruszyły to, to trochę później, to nie było tak, że kluby nagle ruszyły, mimo stan wojenny był, więc była godzina policyjna, więc był problem.
Ale działało kilka klubów, może nie do tej godziny, która obowiązywała w sensie do godziny dwudziestej drugiej czy dwudziestej trzeciej, to można było grać, ale potem niestety już godzina policyjna. Było kilka klubów i jednak słyszało się nagrania, czyli jakbyśmy, można powiedzieć, nadrabiali zaległości, o tak bym powiedział, ale były takie hity, które wówczas graliśmy, jak chociaż View from a Bridge, Kim Wilde. Pamiętam, jak Tomek Beksiński się zachwycał tym nagraniem. Bogdan, ja muszę to przegrać, ja muszę to przegrać. No tak było. Joan Jett. Mm, niesamowita historia, ale były też Soft Cell, Human League, no dużo było naprawdę, Depeche Mode, to, to wszystko było. No a słynne Da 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 też trzeba o tym powiedzieć. Trio. Co jeszcze możemy? Grandmaster Flash to coś z twojej dziedziny przecież i to wszystko też trafiało właśnie na top czterdzieści. Mm, Hall and Oates, ABBA jeszcze wtedy. O, ABBA jeszcze, to już końcówka chyba była The Day Before You Came. No, Eddie Grant. Ciekawie było.
Bogdan, mnie na przykład interesuje jedna, bo to smutny był bardzo okres, jeśli chodzi o rozrywkę. Natomiast przychodził taki dzień, jeden jedyny w roku, kiedy bez względu na wszystko, na to, co się działo, kto patrzył na ręce i kto podsłuchiwał, każdy miał ochotę się pobawić. To był dzień Sylwestra i tymi osobami, które miały w ręku narzędzia, to byli D J-e albo muzycy, którzy grali w zespołach, prowadzili tego typu imprezy. Teraz opowiedz, jak te imprezy w stanie wojennym i chwilę po stanie wojennym wyglądały. Co trzeba było robić, żeby ci ludzie chociaż trochę się uśmiechnęli, pobawili do białego rana i niekoniecznie brali ze sobą to, czego było najwięcej w Peweksach. To ty może opowiedz, a ja teraz zmienię płytę na kolejną, której posłuchamy już w całości. Będzie to nagranie, o którym wspomniałeś, dobrze?
Dobrze, to możesz zmienić płytę, a natomiast teraz muszę powiedzieć taką rzecz. Otóż Sylwester wyglądał tak, że ciężko było, ciężko było tak naprawdę gdzieś się wybrać, no bo nie było za bardzo gdzie. W związku z tym na przykład u mnie był Sylwester, zwołałem wszystkich znajomych, wszystkich kolegów i Sylwester trwał, no, trwał u mnie w domu. Nie można było wychodzić, bo była godzina policyjna, więc nikt się nie mógł ruszyć. No ale tak się wszyscy rozpędzili, że ponieważ miałem sporo muzyki, to Sylwester u mnie trwał trzy dni. No i tak to tak wyglądał Sylwester.
Ale tylko dlatego, że, że miałeś tej muzyki za, za dużo, czy
Podejrzewam. Nie, miałem tej muzyki dość sporo i, i, i miałem po prostu, no wiadomo, że nie miałem jeszcze takich super nowości, no bo, bo, bo się nie dało jeszcze ściągnąć, ale to, co miałem, to miałem i gramofony były, były. Wzmacniacz był, był. Głośniki były, były. I podejrzewam, że tak sobie ludzie organizowali Sylwestra.
Peweks też był niedaleko?
Peweks też był niedaleko, chociaż był czynny chyba tylko, nie wiem, od trzynastej albo w ogóle już nie pamiętam te teraz.
Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi dla Top czterdzieści Dance Chart to które notowania?
Słuchaj, to musiałbym teraz sięgnąć tak naprawdę, ale z tego co widzisz, teraz mnie zażyłeś trochę, bo ja mam cały katalog, musiałem go teraz tutaj...
To za chwilę, za chwilę razem ja ci pomogę odnaleźć y, odpowiedź, natomiast już słyszymy utwór, który założyliśmy na nasz gramofon. Posłuchajmy go w takim razie w całości, to też będzie specjalna wersja. No to jest jeden z tych utworów, które wszyscy ci, którzy z autopsji pamiętają te y, lata, czyli początek lat osiemdziesiątych, y, został bardzo, bardzo głęboko, choć ta wersja wydawała się wersją <laughs> troszeczkę za, za wolną, ale nie, nie, nie sposób przyspieszyć, ponieważ czterdzieści pięć to są obroty, które w tej chwili są najszybszymi obrotami, jeśli chodzi o, o gramofony, więc jesteśmy spokojni.
Tak, to była wersja maxi-singlowa.
No dziwna, ale, ale, ale
To była wersja maxi-singlowa, może dlatego, zresztą gramy wszystkie te wersje maxi-singlowe, dlatego też no po prostu troszeczkę to inaczej brzmi.
to może wróćmy do mojego pytania, Bogdan. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi to mniej więcej które notowania listy przebojów?
Wiesz co, to jest chyba sto trzydzieste notowanie było, ile pamiętam, sto trzydzieste, natomiast mogę powiedzieć, że pierwsze, które ujrzało w stanie wojennym antenę radiową.
Mhm.
Także taka ciekawostka.
No proszę.
No właśnie.
Przejdźmy może do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. No to również był znaczący rok dla sytuacji różnych, które się zdarzały w Polsce, dla muzyki, która powstawała, dla kapel, które wydawały swoje największe, jak się potem okazało, przeboje. Nobel dla Lecha Wałęsy, powstanie zespołu Kult wtedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku powstał zespół Kult. I jeszcze jedna rzecz, która przewijała się w różnego rodzaju materiałach, które przeglądałem na temat właśnie tego roku, to były olbrzymie kolejki, które pojawiły się przed, przed sklepami właśnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku.
Kartki na żywność, kartki na żywność, ja jeszcze gdzieś jedną kartkę chyba w domu mam, ale tutaj taka była ciekawostka, że w osiemdziesiątym trzecim roku ogłoszono człowieka roku, a został nim po prostu komputer. I to była, to było najzaskakujące.
No tak.
Cenzura działała i na przykład zespół Moskwa używał skrótu M K, myślnik K W A.
Mhm.
No i nie tylko, nie tylko to, ja pamiętam, że y, nawet chyba jeden utwór zespołu Bajm musiał chyba Andrzej Pietras przemontować, y, bo tam były takie słowa, które dyskwalifikowały według cenzora ten, ten utwór. To też tak było, Adam musiał się potem męczyć Andrzej, że, żeby, żeby po prostu wyciąć ten fragment, a nie niszczyć tego utworu.
No i co możemy? Przestali produkować Syrenkę w tym czasie, a mało tego Widzew, znalazłem, że Widzew walczył wtedy, pamiętam, o półfinał Pucharu Europy z Liverpoolem, Zibi tam szalał, no to w ogóle wszyscy, <gasps> co to będzie, no ale już do tej pory nie, dostąpi, nie dostąpiliśmy takiego półfinału, jeśli chodzi o klubowe rozgrywki, a szkoda, szkoda.
Ale to był taki, no nadal powtarzam, bardzo, bardzo mroczny, szary, smutny okres, a jednak w Warszawie pojada, pojawia się osoba, przedstawiciel muzyki, która wiąże się i kojarzy przede wszystkim z wolnością, czyli Miles Davis przy okazji Jazz Jamboree pojawia się w, z koncertem w Warszawie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku.
To fakt.
Wspomniałeś o, o firmach, tak? Bo ja wynotowałem sobie, że wtedy na rynku było kilka, między innymi w osiemdziesiątym trzecim roku powstaje chyba Polton, Arston, Savitor, Tonpress działa od siedemdziesiątego, końca siedemdziesiątych chyba lat.
No tak. Firmy, które już nie istnieją, co prawda, dzisiaj.
Mhm.
I rzeczywiście takie firmy powstały. Natomiast patrząc na top czterdzieści, to naprawdę znalazłem tutaj, wynotowałem właściwie te utwory, które też były grane w klubach. No,
To może, <clears throat> to może ty w tej chwili skup się nad utworami, które królowały w klubach i również wypełniały te najlepsze miejsca Top czterdzieści Dance Chart, a ja założę na gramofon kolejną płytę, której posłuchamy po, po naszej rozmowie, dobra?
bardzo cię proszę, a ja tymczasem poinformuję, przy jakich nagraniach w osiemdziesiątym trzecim bawiliśmy się w klubach, ale mam, będę miał jeszcze jedną ciekawostkę. Otóż te nagrania, może zacznę od tego. Tears for Fears, Mad World, był zespół Madness, Our House, no to porcja ska. Wake Me Up Before You Go Go, no to też mieliśmy taki hicior, ale przede wszystkim Young Guns. Michael Jackson, no i tutaj Billie Jean, Beat It, Men at Work, to był przebój Down Under, wszyscy szaleli przy tym nagraniu. Kajagoogoo, Too Shy, no to potem i, i, i fryzury Limala i tym podobne rzeczy, to by miał wpływ zresztą na, na modę. E, mieliśmy Laid Back już o High Society. E, wszyscy śpiewali Toto Cutugno, La Italiano i to do dzisiaj przecież jest takim hitem na wszystkich prywatkach. New Order pojawił się z Blue Monday, a potem ten remix w osiemdziesiątym ósmym roku, który też podbijał świat. No i cóż, David Bowie, Let's Dance, to wszystko było na top czterdzieści. Peter Schilling szalał, no i Major Tom. Peter Schilling ciekawe, bo zrobił bardzo dużą popularnością, cieszył się w naszym kraju. Police, Every Breath You Take, Robin Gibb, Juliet, to był hit nad hity. Wszyscy szaleli przy tym utworze. Irene Cara, Flashdance, Electric Light Orchestra, Rock and Roll is King. Ja to wymieniam, bo myślę, że może niektórzy słuchacze Starsi nasi słuchacze pamiętają te wszystkie numery. Noise Sal Solo, Classics Nouveau, Never Never Comes. Oczywiście Owner of the Lonely Heart, Jesów i mnóstwo bym tu jeszcze wymieniał, ale tu ciekawostka jedna, bo wchodziły takie hity jak Bandolero, yy, znaczy Bandolero i Paris Latino, Trans-X Living in Video, Righeira Vamos a la Playa, Ryan Paris, Dolce Vita, czyli już mieliśmy posmak muzyki Italo Disco. No dużo tego było.
Wspomniałeś o Classics Nouveau. Ja pamiętam, że byłem na koncercie, który odbył się w Warszawie w Hali Gwardii.
Tak.
Właśnie Classics Nouveau koncertowali. Natomiast wspomniałeś też o prywatkach. No, powiedzmy tym młodym naszym słuchaczom, prywatki to nic innego jak domówki teraz. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok, bardzo proszę, Mniej niż zero zespół Lady Pank, Hi-Fi, Banda i Wanda. Kombi mm, wydało również jeden ze swoich większych przebojów, Nie ma jak szpan zespołu Kombi.
No tak.
Trochę mało charakterystyczne dla nich w tej chwili, natomiast no, nawiązujące do muzyki, która wówczas sprzedawała się dos- doskonale, czyli muzyka elektroniczna, muzyka New Romantic. Klaus Mitffoch, Jezu jak się cieszę, to też nagranie, które królowało na prywatkach w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, no i dwa plus jeden, dwudziesty pierwszy wiek. To były takie utwory sztandarowe, bez których tak naprawdę na prywatkę właściwie...
Ale coś ciekawego znalazłem. Otóż do Top czterdzieści nadsyłano typów, D J nadsyłali swoje typy. No i na przykład historia dwudziestego trzeciego lipca osiemdziesiątego trzeciego roku. Typy dyskoteki Klubu Studenckiego Wyższej Szkoły Inżyniers-, Inżynierskiej Kram w Koszalinie nadesłał Piotr Gryglewicz i między innymi typuje Mniej niż zero Lady Pank na pierwszym miejscu, na drugim Comment ça va The Shorts, na trzecim Juliet Robin Gibb, Rock and Roll is King E L O na czwartym i Moonlight Shadow Mike Oldfield na piątym. No ale to Klub Hybrydy też, Juliet, Robin Gibb na pierwszym miejscu, widzę tutaj typ, ale chciałem jeszcze, miałem chyba, o, Klub Hades z Warszawy, proszę bardzo, Stanisław Chomicz, typował Mniej niż zero i Franka Kimono, King Bruce Lee, ale też miałem jeszcze chyba z Rzeszowa tutaj akurat tak pod ręką, gdzie Klub Dedal. Klub Dedal to był ulubiony zresztą klub, do którego z Tomkiem Beksińskim jeździliśmy. No i na pierwszym miejscu Blue Monday, New Order, na drugim Pick Up the Phone F R David, Kryzysowa narzeczona na miejscu trzecim. I to Janusz Barycki, wtedy szef chyba tego klubu, też typował. I tutaj tych D J-ów no mam mnóstwo. Myślę, że będę od czasu do czasu wymieniał, bo jeśli jeszcze słuchają nas, jeśli jeszcze są z nami. No wiadomo, że już nie grają, ale myślę, że miło wspomin- wspominają te czasy.
No czasy <laughs> zmieniły się diametralnie, ale też chciałem jedną rzecz zauważyć.
Mhm.
W tej chwili nie ma problemu, jeśli chodzi o język. Wiadomo, że większość młodych ludzi doskonale zna języki obce i tłumaczą sobie utwory słuchając, słuchając ich na bieżąco.
Mhm.
Natomiast wtedy, w tamtych czasach, znajomość języków obcych no, była dosyć mała i dlatego też i Tomek Beksiński, wszyscy dziennikarze, ty również jeździłeś na takie spotkania ze swoimi słuchaczami, na których odtwarzaliście utwory, opowiadaliście o tych utworach, tłumaczyliście słowa tych nagrań.
Chcę powiedzieć, że oglądałem film o Tomku Beksińskim między innymi i tam była taka scena, gdzie Tomek był właśnie w tym klubie, o którym mówiłem. Klubie Dedal, bo ponieważ jeździliśmy do tego klubu z Tomkiem bardzo często i tam prezentowaliśmy i graliśmy nawet właśnie te nagrania z Top czterdzieści. Jeździliśmy, no mogę powiedzieć, że raz w miesiącu co najmniej jeździliśmy tam i pamiętam, że też były takie prelekcje i Tomek tam tłumaczył te, te teksty, rozmawialiśmy o muzyce New Romantic i tak dalej, i tak dalej. I też była ta historia z tym samolotem, to przy okazji mogę nadmienić, że ja wtedy miałem lecieć z Tomkiem tym samolotem, a to i mówię, Tomek, ja mam dyżur, ja nie mogę polecieć, Le, jedź ze mną ekspresem do, do, do Rzeszowa. Nie, ja muszę polecieć samolotem. Poleciał, no i potem ta historia, która jest też w filmie pokazana, jak ja przy, przyjechałem do Rzeszowa tym ekspresem, mówię, co ty masz takie plastry tutaj na tym? No i on opowiedział tą historię z tym samolotem i, i z kobietą, której nie mogli spod fotela wyciągnąć. No i ona jako jedyna tam zginęła. Ale wróćmy, wróćmy do tego. Jeszcze chciałem powiedzieć, że jak realizowano wtedy listę. Myśmy grali z płyt analogowych w radiu. Mieliśmy dwa gramofony, które miały szybki start, jak na ówczesne czasy. Jan Gadomski był super specjalistą, realizatorem, który świetnie realizował listę przebojów. No i dzięki temu graliśmy na żywo po prostu z płyt, z małych singiel, singielków, czasami no, z maxi singli. No ale tak to, tak to wyglądało. I tak patrzę teraz na tyle nazwisk, ile tutaj mam przed sobą.
Właśnie, chciałem się ciebie zapytać, kto wtedy współpracował z listą przebojów, bo przecież nie byłoby tej listy, gdyby nie współpracownicy, a przede wszystkim D J-e, którzy typowali swoje, swoje utwory,
Ja nie jestem w stanie wymienić wszystkich, ale między innymi Andrzej Matusiak, który pochodził z Lwówka Śląskiego, klub Spektrum.
sprawdzając je na...
Także tu takim maczkiem mam to wszystko wypisane. Mariusz Żerucha, klub Balbina z Łodzi. Kogo tu jeszcze mamy? Z Człuchowa Mirosław Górski, to Miejski Dom Kultury.
No jest naprawdę sporo. Wojtek Boński z Wołomina, też z Domu Kultury, Leszek Wojtaszek z Łukowa, też Łukowski Ośrodek Kultury. Właśnie dużo było ośrodków kultury i ci D J-e grali w tych ośrodkach kultury. No nie wspominam tu już o, o D J-ach z Warszawy, których też jest naprawdę sporo, z Gdańska. Myślę, że do tych nazwisk powrócimy. No a tymczasem słuchaliśmy grupy Alphaville.
No właśnie, zespół Alphaville, jeden z większych przebojów, pod nami przemyka w bardzo ciekawej wersji.
Tak, przemyka. Ja myślę, że zakończymy dzisiaj lata osiemdziesiąt trzy, a do osiemdziesiątego czwartego roku i dalej powrócimy jeszcze.
No myślę, że powrócimy już za tydzień teraz, natomiast
Ale wiesz co, jeszcze, jeszcze jeśli podmienisz płytę, to taka historia by była na koniec.
to ty opowiadaj, a ja wezmę płytę z okładki i założę ją za chwilę na talerz.
Zanim powiem... Tak, yy, chci- chciałem zaprezentować taką płytę. Tak, płyta to jest maxi singiel. To oczywiście mówię trochę tutaj żartem i z przekąsem. Ale mm, tak, to będzie na trzydzieści trzy, chociaż może być napisane na czterdzieści pięć. Natomiast jak weszła moda Italo Disco, wszyscy się zastanawiali, czy ta moda Italo Disco przeniknie do Stanów Zjednoczonych. Ona w jakiś tam sposób przeniknęła, ale Amerykanie robili, jeśli coś się znalazło u nich, to oni robili specjalne remiksy. I za chwilę myślę, że taki remiks bardzo znanego przeboju muzyki Italo Disco z repertuaru zespołu Magazyn sześćdziesiąt, utwór Don Quixote zaprezentujemy naszym słuchaczom.
A kolejna historia Top czterdzieści Dance Chart, a więc historia muzyki już niebawem w Radiu dla Ciebie i na naszym kanale na YouTubie.
Music so new you won't fi- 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 You won't find it anywhere but here. Direct from vinyl, only on Radio for You, Warsaw's Dance Beat.